Kolejna stacja i nadal nie ma tej żarówki, słuchajcie, no już podjeżdżam do każdej stacji, to jaja jakieś. A zobaczcie, jaką temperaturę mamy tutaj. Widzicie, 19 stopni jest. Dojechaliśmy o tutaj, zobaczcie, w takim miejscu stoimy kamperem, czyli praktycznie przy samej plaży. I tu sobie zjemy coś i pobędziemy. Tam już Ola poszła na rekonesans. Czy to miejsce się nadaje, to wystarczająco ładne, że możemy tutaj spędzić te parę godzin. A z tyłu, o zobaczcie, z tyłu za kamperem są góry. Trochę wieje dzisiaj bardziej niż wczoraj, ale piaseczek jest bielutki. Jak tam?
Wieje troszkę.
Trochę wieje. A cieplutko jest, tylko że wieje.
Trochę wieje.
Plaża jest puściutka. Piasek jest biały. Trochę tutaj, zobaczcie, jest jednak tego materiału takiego. No tych roślin takich jakichś tutaj. To co na Majorce też było. Ale nie za dużo. Tam już dalej nie ma. No tu pewnie niezbyt przyjemnie by było akurat w tym miejscu się kąpać. Ale tam już dalej nie ma tego. Co masz?
Pieniądze.
No, będziesz bogata. Co to jest?
Tato.
No, 1 euro.
Masz, weź sobie.
Tato.
<laughs>
A jeśli się okaże, że to ci wypadło.
Co piszesz? S. Czekajcie, Maciek coś pisze.
Ciekawe.
Su.
Piękna kaligrafia.
Sub.
Oh my god, kto by się tego spodziewał?
O, to chyba wiecie, co to oznacza.
Kto by się tego spodziewał?
<laughs>
Jeszcze czekaj, jedna rzecz.
To powiem wam tak, że niby jest 19 stopni, czyli więcej niż wczoraj, ale wieje wiatr, a wczoraj nie wiał i tak naprawdę ta temperatura odczuwalna wczoraj było z 20 parę, a dzisiaj jest tak z 15 na tej plaży. Pomimo że jest 19 na termometrze. Także jak widzicie, temperatura temperaturze nierówna, ale to nie przeszkodzi nam tutaj w takich pięknych okolicznościach przyrody po prostu sobie posiedzieć przed kamperem. A mamy taki piękny widok tutaj na góry. Taką pinię ładną. Nie no, fajne miejsce. Sam raz na piknik. Wczoraj wieczorem obraliśmy ziemniaki, żeby było szybciej, także nastawiamy.
Ziemniori.
No więc tak, tu mamy żeberka w domu przygotowane, zamrożone, obmarzamy. Tu będą ziemniaczki. Troszkę mogą mocniej się gotować. Tutaj zrobimy, no takie warzywka, to takie ala leczo będzie. Czy warzywka. Tutaj kawa się gotuje i właśnie zamierzam ją zalać. To się smaży, a my sobie spróbujemy takiej herbatki. Zakrywam specjalnie, żeby nie było wiadomo, co to jest, ale wygląda bardzo fajnie. Zobaczymy, jak będzie pachniało.
To na ten.
Rozdzielam porówno, bo zaraz wojna będzie. Uwaga, wąchamy. No ciekawy zapach, kurczę. No czuć jakiś właśnie tak cynamon, jakąś taką czekoladę. Nie wiem, czekoladowa herbata. Ale słuchajcie, macie, musicie poczekać, aż się zaparzy, weź sobie. Co czujesz? Nie podoba ci się ten zapach?
To jest tak dziwne.
Dziwny zapach? No nic, spróbuj. Słuchajcie, to jest to, co ludzie lubią najbardziej. Zobaczcie, kawka. Tam mamy morze, widoczek, wydma. Tutaj z tyłu za mną kamper. Tam się obiad robi. Sam się robi. No, słoneczko świeci. Tutaj jest trochę, tutaj tak nie wieje. Na plaży bardziej wieje. Myślałem, że się na plaży rozstawimy z tym obiadem, ale za bardzo wiało, a tutaj słoneczko daje. Tutaj naprawdę czuć te 19 stopni. A jest zima oczywiście, luty, Sardynia. Także naprawdę zachęcam. Warto, warto pojechać.
Mają. Bardzo niewygodne.
Zobaczcie tutaj, co Ola wymyśliła. Chce sobie opuncję wyhodować w domu. Zobaczymy, czy jej się uda.
A czy już nie?
Zostały żeberka jeszcze, także możecie sobie wziąć. Tak obiad wyszedł, ja pokażę może swoją porcję, bo jeszcze nietknięta jest.
Ale żeberka to moja robota.
Tak, żeberka to Oli robota. Jeszcze nie próbowałem, ale pewnie dobre są, nie? W takich okolicznościach przyrody obiadek. Zima, luty.
Zamrożone jedzenie wzięliśmy, bo gotowałam obiady wcześniej, więc tylko właściwie część rozmrażamy.
Tak. Dokładnie. Mamy bardzo brudne naczynia i bardzo dużo wody schodzi, żeby myć te naczynia. Zobaczcie, biorę tutaj, o, mamy michę.
Tata chce pokazać, że jestem dobrym synem.
Do góry mi jest dobry synu. Micha, o, widzicie? Mamy michę z naczyniami. Idziemy, to przepłuczemy w morzu te naczynka.
Jej. Jej.
W morzu nic się nie stanie od ziemniaczków, a my będziemy mieli już takie trochę przeczyszczone że naczynia, że będziemy mogli po prostu najzwyczajniej w świecie je umyć.
To naprawdę od was. Ej, słuchajcie, co gdyby umyć ziemniaki w słonej wodzie z morza? Czy podczas gotowania były słone?
No ja wiem, pewnie trochę tak.
Albo gdyby ugotować je w słonej wodzie.
<laughs> Wiesz co, nie próbowałem gotować ziemniaków w słonej wodzie z morza. Ale zobaczymy. Już zadowolony.
<laughs> Bardzo.
Sub Rodzinsonada.
Możesz na mnie? Słuchajcie, ja nie używam tu żadnego płynu, po prostu te talerze wypłukujemy, o, zobaczcie. Żeby były, ja się po prostu szybciej umyję w ten sposób. Nie wiem, napiszcie mi, czy to dobry pomysł na oszczędzanie wody, czy jakaś głupota. Jestem ciekawy.
Głupota.
Maciek, nie trzęś się. Jeżeli to jest głupota, dajcie łapkę w dół. Sorry, niech wiem. Jeśli nie, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu.
Dajcie łapkę w dół.
Taki sposób na zmywanie.
Nie no, dajcie łapkę w górę.
Będzie tytuł: Zmywam w morzu naczynia. No, tak się zmywa naczynia w morzu na Sardynii. Ciekawe, co o tym sądzicie.
Ojoj, co to za wielka stopa.
<laughs>
Oj, tu jeszcze jest napis.
Wielka stopa, o.
Tu jeszcze jest napis. Sub tu Rodzinsonada.
Sub to Rodzinsonada. Maciek ma fioła na punkcie subów. Jak tam laski? Ałaj, Maciek, ja na boso jestem. A tu są kamienie. Czekaj.
Zobaczcie, co to robi.
A jest pięknie. 1906 rok. Alcoraz, Piotr Aragoński próbuje wypędzić Maurów z Sardynii. I nagle na polu bitwy pojawia się rycerz, cały na biało, z czerwonym krzyżem. W sumie nie wiem, czy Saraceni najeżdżali, czy to Saracenów najeżdżało no wtedy, ale prawda jest taka, że po prostu uciekli ci Saraceni, ale zniknął też ten biały rycerz. Ale zostały cztery głowy Maurów na polu bitwy i od tamtej pory flaga Aragonii, Sardynii, zobaczcie sobie teraz tutaj wklejam, wygląda właśnie tak, że macie cztery głowy Saracenów, Maurów właściwie i białe tło i czerwony krzyż. A tym rycerzem był święty Jerzy. I to jest właśnie dziwne. Zobaczcie, można zostać świętym, ścinając cztery głowy i zostać świętym. Taki las to od razu przyjemność, rzadziutki, takie fajne pinie. Piękne miejsce. A plaża, na której się znajdujemy, nazywa się Sa Petra Ruja. Idziemy taką ścieżką. Jak zwykle zostaję w tyle, bo latam gdzieś tam fotki strzelam. Tutaj kamerę wyciągam, wkładam ją z powrotem <laughs> i oni zwykle mi uciekają. Ale idziemy właśnie takim pasem nadbrzeżnym.
Mama zakochana w opuncjach. Tu są też takie duże trawy. Bardzo ładne miejsce. Tutaj mamy dopływ jakiejś rzeki do morza. Ona wypływa z tych gór. Tutaj widzicie, jest most, wiadukt właściwie. Nie no, most. I tam zaraz dopływa do morza, więc dalej nie dojdziemy, bo nie przejdziemy tej rzeki. Po prawej płynie rzeka. Tu taki pasek, a po lewej mamy morze. I rzeka płynie tak wzdłuż plaży.
Może ta rzeka morzu pomoże.
Morze po morze.
A może nie.
Nie, ale uważam, że nie narkotyki.
O, i doszliśmy do miejsca, w którym ta rzeka uchodzi do morza. Ale ładne miejsce, zobacz, jakie ujście rzeki. Ten piasek jest bardzo twardy. I tak człowiek chodzi i właściwie w ogóle się nie zapada, nie?
Mhm.
Ale super jest. Tak musiał być wysmagany przez wiatr. A tu mamy dopływ tej rzeki. Nie wiem, jaka jest nazwa tej rzeki, bo nigdzie nie znalazłem na tych mapach. Więc nie wiem, ale tutaj jest dopływ do morza. Tak naprawdę to tam się taka mała delta zrobiła w tamtym miejscu. I tak jak tutaj u nas odchodzą takie rzeki, jakaś tam Dźwina na przykład, czy tam Dziwna. Jezu, Dźwina. To tak samo tutaj ta rzeka akurat tak samo odchodzi. Tylko to jest po prostu miniaturowa delta. Ciekawe, czy da się przejść tutaj do kolan, brodząc na drugą stronę.
Raczej da radę. Dajcie lajka, jak mu się uda. I dislajka, jak mu się nie uda. Uda mu się, widzicie? Musicie dać lajka. To widzę. Wow, Grzes. Nie, musisz przejść, bo musisz przejść!
Nie da się, ale po co? Potem będę musiał jeszcze wrócić.
No powiedziałem, bo powiedziałem, że lajka. Ci dadzą, a dislajka, jak nie przejdziesz.
O kurczę, no to będę miał dislike'ów.
Maciek.
Nie musisz przejść.
Ja cię kręcę. Maciek, nie, dotąd będę miał wody.
Maciek.
Zobaczysz, tam jeszcze głębiej było.
Maciek. Nagraj.
Nagrałem.
Mnie! Mojego buta.
Ale co, wdypnąłeś wodę?
Brałam muszelkę i wpadłam całkowicie do wody.
<laughs>
<laughs> Brawo, Jula.
Coś na to
Ale jest super, co?
Patrzcie, jak mnie wypchała!
Ty mówię.
A nie mówiła, że jest głęboko?
No, mama mówiła, ale wiesz co, nie było tak głęboko, tylko że się zapadałem. Wiesz?
No ale to wiadomo, że tam wymywa dno, więc ja wiedziałam, że to wymywa dno, no to na pewno jest głęboko tak naprawdę.
O to chodziło, no. Tak, zapadłem się, także mam mokre spodnie, będzie trzeba zmienić kamper. Mało jest miejsc, w których plaże są porównywalnie fajne do tych polskich, ale powiem wam, że na Sardynii plaże są sztos, naprawdę. Jest ich pełno. Jeżeli lubicie piaszczyste plaże, piaseczek taki drobny, zobaczcie, jest zima, 19 stopni. Zastanawiacie się, gdzie zimą pojechać? No spróbujcie na tą Sardynię, naprawdę. Może się okazać to strzałem w dziesiątkę.
To jest tata, dał mi kamerkę, więc na podtrzymanie, więc muszę coś <laughs> nagrać. O nie, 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 mu trzeba uciekać. A, w morze!
Pytamy się, po prostu trzeba sprawdzić na necie.
<laughs> Nie wiemy, co to jest. <laughs> Jak ktoś wie, to niech napisze, a my też się jeszcze sprawdzimy.
Pełno tego wszędzie.
Tak, pełno tego wszędzie. A my tu już jesteśmy koło kampera. Jedziemy gdzieś dalej. Kto wie gdzie. A już nikogo nie ma. Sami zostaliśmy. Czy co? No muszę umieć. Weź to odpakuj. Mam żaróweczkę nową. Dobra, zmieniłem. Zmieniłem, ale czekajcie, trzeba włączyć zapłon.
Maciej, weź te śmieci ten.
Daj mi klucz. To trzeba tu włączyć.
Tamte śmieci zakręć je, dobrze?
Megtalálják, az is megtörténhet, hogy a kapott válasszal nem elégedett.
Dobra. I sprawdzamy. Sprawdzamy, jest, pali się, słuchajcie. A powiem wam numer, że kupiłem 4-watową, więc to ta 4-watowa miała nie w tej linii, nie był w prostej linii te takie dzióbki i nie mogłem ich wrzucić.
Udało się już wyhodować mandragorę. Jak tylko osiągną wymaganą wielkość, sporządzimy eliksir, który ożywi panią noc.
Drugi raz kupowałem, ale tym razem dobrze.
I ja go uważę, wtrącił szybko Lockhart.
Uff, w końcu, chyba czwarta czy piąta stacja. Słuchajcie, no wyjeżdżamy jeszcze z takiego camper parku. Nawet camper parki, gdzieś co było zaznaczone, że to jest camper park, są nieczynne tutaj. Więc no jedziemy jeszcze do następnego, zobaczymy. Chcemy wiedzieć, gdzie nocować, a potem sobie możemy kombinować. Przyjechaliśmy do czegoś takiego, co się nazywa Area Sosta Porto São Paulo i to jest chyba jedyny camper park, jaki znaleźliśmy. Faktycznie jest sporo kamperów, nawet nie wiem, czy jest miejsce. A teraz musimy tu przejechać i nie wiem, czy dam radę. W Olbii jest takie centrum handlowe wielkie. O tutaj, zobaczcie, stanęliśmy i poszliśmy sobie właśnie na zakupy. Zrobiliśmy zakupy. Tam jakiś wariat się cieszy w środku, bo coś nakupował, <laughs> jakieś chipsy. No, jesteśmy w Olbia. Zaparkowaliśmy tutaj, <laughs> gdziekolwiek by to nie było. Idziemy, no, zwiedzić to miasteczko, bo akurat byliśmy tutaj w sklepie, to akurat zwiedzimy, zobaczymy, co tutaj jest wieczorkiem. Idziemy pustymi, ciemnymi uliczkami. Jak to zwykle gdzieś, nie wiadomo gdzie. Jesteśmy w takim miejscu, gdzie znajduje się Bazylika di San Simplicio Olbia. Ona jest bardzo stara, bo ona jest z XI wieku. Maciek tam biega. Musicie wybiegać, wiecie co, Julka też. Jak w kamperze tyle siedzą, to po prostu aż im się chce pobiegać. No i w tym miejscu już od czasów kartagińskich był cmentarz. Potem w okolicach 500-600 roku istniał tu już jakiś kościół, ale właśnie w XI wieku przekształcili to w taką bazylikę, przebudowali właśnie w stylu takim romańskim.
Spodziewałem się, że będzie podświetlona. No, nie spodziewam się wejść. Jest po godzinie 19. Tak. Ja ci, Maciek, coś powiem o tym, wiesz? Miałem znajomego, który zahaczył czubkiem nóżki o tego i sobie całe zęby wszystkie wybił.
Rozumiem. Rozumiem.
Jeszcze tutaj zbudowany jest model. On jest zbudowany, słuchajcie, naprawdę z prawdziwego kamienia. To są prawdziwe takie dachówki. Super jest. Szkoda, że nie można do środka zajrzeć. Ja wam szczerze, chodzenie z dwoma rozbrykanymi nastolatkami a takie słabe czasami jest. Są jakieś tory. Stacja kolejowa nawet tu jest, także mamy pociągi na Sardynii. No plus chociaż, że są otwarte knajpy, ale nikogo nie ma w tych knajpach. No ta uliczka wydaje się taką handlową uliczką. No i tu jest trochę ludzi. Tutaj zona dla pieszych.
A nie, to
Tutaj takie coś. No to już jest ciut ładniej. Tak więc ta ulica nazywa się Corso Umberto Uno. I Google ją opisuje jako ulicę właśnie, główna ulica z knajpkami, z hotelami. Także jakimś cudem trafiliśmy na główną uliczkę. Nawet ładne niektóre miejsca są. To zdecydowanie znacznie. To miejsce tutaj zdecydowanie ciekawsze jest. Tam to było bardziej handlowe, tu już jest bardziej deptak. Zobaczcie, że tutaj są stoliki knajp, więc pewnie latem to ludki tu działają i tu już może być znacznie ładniej, znacznie fajniej.
jestem hot dogiem.
No zobaczcie, opowiadam wam o fladze Korsyki, o tu jest, widzicie? Biała, czerwony krzyż i cztery głowy Maurów. Pierwszy wypatrzyłem naprawdę fajny budynek.
To twoja Ena nie dostrzega jednej rzeczy.
Zobacz, Maciek, jaki ten jest ładny.
Patrzcie, to jest taki zameczek, ale ja chcę wam coś innego pokazać.
Czekaj, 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 zobaczcie. No właśnie, pałacyk taki. Ciekawe, co to jest.
To drzewko. Takie fajne, zakręcone, takie.
No, zobaczcie, jak przycięte, tak, jakie korzenie.
Wyobraź sobie taką Minecrafta zrobić.
Jak przycięte drzewko. Ale powiem wam, że ten pałacyk jest fajny. Jaka piękna maślina, czyli oliwka.
Tak, no to wygląda jak coś z różkami.
Ja mówię po chorwacku.
Jest zabawne.
Nie wiem, jak jest w sumie po włosku. Ten budynek też jest ładny. No tak, tutaj to miejsce już jest naprawdę fajne.
Ej, ej, mogę coś powiedzieć? Do kamery?
No co tam?
Ja tak powiedziałem, no joke, a Jula, nie ma czegoś takiego w naszym słowniku.
<laughs> Tu jakie wielkie, diabelskie koło.
<laughs> Chciałbym tam wejść. Jak będzie można, to wypadł.
No tak, teraz jest, nie, no nieczynne jest teraz, by było oświetlone, by się ruszało. No tak, to koło jest olbrzymie. No pewnie znacie większe, no ale jest fajne takie.
A tak się spiąć na to i wejść na taką samą górę. Ja chcę tu być w życiu. Bo ja to taka fajna story. Ja w życiu nie chodziłem na takie młyny, dlatego nie chodziłem na te młyny, ponieważ zawsze na nie chodziłem, to ja myślałem, że ta kabina się odwraca do góry nogami.
<laughs>
Nie? I nigdy nie chodziłem. I potem jeden był taki, na który poszedłem i w ogóle nie pamiętam, jak było na młynie i chcę pójść na ten młyn.
Ja ci powiem, byliśmy w Cannes na takim diabelskim kole, pamiętasz?
Kiedyś.
Jak byliśmy we Francji. Słuchajcie, zobaczcie, co można zrobić ze zwykłym śmietnikiem. Zrobić go podświetlonego, nazwać go EcoBox. Słuchajcie, tu oczywiście, tu open, tu open, tu open. Ale zobaczcie, jaka Aha. A to nie jest głupie, bo tu wychodzi na to, że tutaj coś wrzucacie, a on ma wam chyba pieniądze jakieś wypłaca za to. Czyli co? To jest coś takiego, że nie wiem, zbieracie na przykład aluminium, wrzucacie i sprzedajecie? A to mnie zaintrygowało, co to jest. Jak wiecie, to napiszcie. Próbuję się nawigować, widzicie, taką niebieską kropką do tego zielonego punktu, więc teraz trzeba iść, o, tam, tu. Także widzicie, nie zawsze się dobrze nawiguje. Tutaj chcieliśmy dojść. Kościół Świętego Pawła. Też taki kamienny, piękny. Niestety nie jest podświetlony tak, jakbym chciał. Ale może dobrze. Via Porto Roma, ta uliczka mi się bardziej podoba, bo po prostu ma tu takie kamienice, które wyglądają na takie oryginalne, no takie stare tak naprawdę. Tamta, nie wiem, no nawet jak jakaś kamienica była, to mi się wydawało, że ona udaje starą. A zobaczcie, tutaj zobaczyliśmy jeszcze takie murale. Ale ładne. Czekaj, Julka. Z jakimś tym. I tu z drugiej strony też. Zobaczcie, jakiś facet na żółwiu płynie. Tutaj jakieś delfiny, jakieś ryby. <laughs> A zobaczcie ten z takimi konikami. Ale fajny jest ten. Zrób zdjęcie koniecznie temu, ten jest najfajniejszy. Słuchajcie, tu praktycznie wszystko, każdy mur jest obmalowany. Tu następny. Ale fajny to wieloryb taki. Nie no, mega. Tu jakaś małpa. No, ten można powiedzieć, że jest estetyczny, ale nie jest jakimś dziełem sztuki. A może się nie znam. No ten mur jest cały obmalowany, ale jest obmalowany po prostu sztuką. I to mi się podoba. O, tutaj kolejne te mi się bardzo podobają. Jakieś stworzenia takie morskie. O, to syrena jakaś taka. Nie wiem, co ona ma w buzi. Tutaj co, DJ? Dobra, dotarliśmy do kampera i tutaj ustawiliśmy już na ten kamper park, co byliśmy. Przybyliśmy do tego kamper parku, o którym wcześniej tu już byliśmy. Sprawdzaliśmy, czy miejsce jest. Także miejsce było, dużo kamperów jest. Fajny jest kamper park. Tu trzeba było zadzwonić i pan nam otworzył. No tutaj stanęliśmy, tu widzę prąd będziemy mieli. Słuchajcie, powiem wam jedno. Nawet suszarki są. Są takie suszarki, żeby sobie pranie wysuszyć. O, widzicie? Są suszarki. Także tym razem noc taka. Nie chcemy na dziko. Jakoś mamy... Jakoś po prostu boimy się na dziko. Po prostu te miejsca są tak ciemne. Nikogo nie ma. Strach. Wolimy w kamper parku.
Widzicie? Tutaj jest nawet WC. O dziwo. Nie wiem, tam chyba ktoś jest, albo zamknięte. A może tu trzeba coś wrzucić, żeby się otworzyło. Powiem wam tak, jest ciemno, nie będę się kręcił tutaj. Na razie jeszcze potrzebuję miejsca, gdzie tu serwis zrobić. Aha, dobra, widzę, tam jest z tyłu. Dobra, słuchajcie, to na razie tyle z tego kamper parku. Widzimy się za chwilę.